Zbliża się agent K557, który został wysłany przez szwedzki wywiad na tajną misję, której celem było zdobycie informacji na temat fortyfikacji klasztoru na Jasnej Górze. Gdy wyszedł na ląd, dał sygnał migowy, tak zwana ręka prawicy. Rozejrzał się, czy nikt go nie zauważył, po czym założył koszulkę pielgrzyma, używając jej jako kamuflażu. Następnie podniósł plecak ze specjalistycznym wyposażeniem tajnego szpiega. Tak przygotowany mógł ruszyć. Bracia Paulini przygotowali się na taką okoliczność, tworząc różnego rodzaju przeszkody. Gdy pokonał trudny odcinek schodów, mógł kontynuować swoją misję.
Gdy zbliżał się do dżungli, zauważył ostrzeżenie, że na długości 4 kilometrów mogą go zaatakować groźne jelenie.
Pierwsze pytanie, co Ci się najbardziej podobało w pielgrzymce, co najbardziej zapamiętałaś?
Myślę, że klimat i ludzi, wszyscy są dla siebie otwarci i życzliwi i myślę, że to najbardziej zapada w pamięć.
Trasa jest dosyć długa i jak sobie radziliście podczas tej trasy? Czy bolały nogi, czy były jakieś problemy na trasie?
No jeśli idzie się 16 dni, to myślę, że wysiłek jest i około, jeśli idziemy ponad 30 km, to nogi na pewno bolą, ale wieczorem jest przyjemny bardzo odpoczynek i da się zregenerować siły na następny dzień.
Czy jakoś szczególnie przygotowywałaś się do pielgrzymki? Czy kupowałaś jakieś specjalne buty, czy generalnie był to jakiś tak zwany spontan?
Nie, myślę, że dobre obuwie to jest podstawa na pielgrzymce. Muszą być wygodne, muszą być na pewno rozchodzone, żeby nie było przygód z otarciami i z różnymi odparzeniami. A tak to myślę, że nie trzeba się specjalnie przygotowywać.
A według Ciebie taki podstawowy zestaw pielgrzyma jakby wyglądał?
Na pewno około 1,5 litra wody, gdyż jest to bardzo duży wysiłek. Na pewno jakieś kanapki, czyli suchy prowiant i na pewno coś słodkiego oraz kurtka przeciwdeszczowa.
Tymczasem nasz agent przedziera się przez dzikie chaszcze. Próbuje złapać kontakt z bazą, lecz nie pomyślał, że jest w środku dżungli. I o proszę, nasz agent prawie sam się wyeliminował z misji. Idzie, człapie dalej. Tymczasem w Świnoujściu statek floty szwedzkiej cumuje w porcie. Na owym okręcie znajduje się kolejny agent, Kuda Tas. Nadaje ten sam sygnał, co jego współpracownik. Zapoznaje się z wytycznymi misji. Opuszcza okręt, wtapiając się w tłum.
Jak długo trwa przygotowanie takich posiłków dla pielgrzymów?
Właściwie nigdy nie zastanawiałyśmy się, ile czasu trwa, ponieważ przychodzi dużo pań, dużo osób do pomocy i w takiej dużej grupie naprawdę przygotowuje się taki posiłek szybko.
Mniej więcej co w tamtym roku przygotowywaliście dla pielgrzymów?
W sumie to nie pamiętam, ale na pewno były jakieś naleśniki, sos, kopytka, zupa. Z tym, że w tym roku na pewno będziemy przygotowywać zupę owocową na życzenie pielgrzymów.
Czyli generalnie jeżeli pielgrzymi mają jakieś grupowo takie zorganizowane zamówienia, to jesteście w stanie zrealizować.
Jasne, no chcielibyśmy, żeby ten posiłek pomógł w tym, żeby doszli do celu.
Agent K557 w końcu dociera do Szczecina.